No, siemano, z tej strony BartiPl w kolejnym odcinku z <clears throat> Block Strike. Czekamy na 1 vs 1. Staram się jeszcze dzisiaj wrzucić Q&A, ale nie obiecuję. Dobra, więc cięcie. Dobra, już jestem w cięciu. Kurde, jak ja nie trafiłem. Ale on mnie już trafił. No nie. No, ładną kosę ma nawet. Trzeba troszkę zraszować. No nie! Moje full auto zabójcze po prostu. Dobra. <laughs> Jest! Tam, a, nie udało mi się. Pięknie. Ja w zasadzie należę do ich klanu, tylko nie zmieniłem niku. Nie wiem, czy zmieniać, czy nie, ale poza tym nawet nie mam tyle golda. Czemu? Aj, mocno podam. 11 naboi, czy trafię raz? Powinienem ja wygrywać, a nie on. To jest niesprawiedliwe.
On ma 33 level. A, czyli no wiecie, raz z nim już przegrałem, ale stwierdziłem, że jak to wrzucę, to będziecie się strasznie ze mnie śmiać. Ale ładnie siadło. Nagrywam. Pójdę. No, zaraz, czekaj, czekaj. Sorry za takie coś. Dobra. No bo jeszcze do kościoła dzisiaj muszę iść, bo niedziela jest. Kurde, wezmę tą memkę lepiej. Memka jest celniejsza dużo. No nie wiem, on chyba wydał na skiny tyle hajsu, że nie wiem co. Przecież mnie codziennie otwiera ten secret case'a. O nie. No nie. Za digla wezmę może. Se Uzi wziął, już słyszałem to. Oż ty. O, siadło. Jakimś cudem. Magicznym. Nie, ten digl jest taki celny. No. <clears throat> Ajaj. Nie, słyszał mnie chyba. <laughs> Teraz bierze najgorsze bronie, bo myśli, że mnie nimi zhańbi.
No przecież on mnie nie widział. Wątpię, żeby mnie słyszał. Się chwali tymi skinami, tak. Kurde, że nie wiem. To nie jest P90, to jest lub 90. Łoż ty, skacz! Nie wiem, on gra z jakimś shotgunem. Z A12 pewnie, no. Nie, ze Skarem. 2 HP. Ty, coś mi siada. Siada mi coś dobrze. A szanse są równe, bo ja długo nie grałem w zasadzie. No nie, już mała szansa była. Wiecie co, wezmę Negewa i będę. No nie, gdzie Negev? Dobra, head. No nie, zawiesiłem. Kurde, niedużo. Wiedziałem. Będę z Negevem chodził, bo to jest dobra broń jednak. Jak na przykład wychodzicie i tak full auto tu. <laughs> Jeszcze kupuję sobie, o, jaka broń do Uzi. Mój bajonet. <clears throat> Musimy to szybciej zrobić, bo już tak czas trochę mija, bo już 9 minut.
Jest! Jednak z tym Negevem się fajnie gra. To dla niektórych jest M2, M9, chyba mniej więcej tak, taka nazwa. No nie! <laughs> A i zapomniałem jednego dopisać. <laughs> Nie, jednak wiecie co? Wezmę sobie jakąś inną broń. Dobra, niech będzie 50. To full auto zarąbiste. Sorry za szum, jak są w tle. Nie, ja nie gram P90. MK. <clears throat> Szkoda, że nie ma M41S. Już poszedł na mój spawn. Jest! Jaka bania siadła, to ja nie wiem, jak to bania siadła. Ty mnie tu nie widziałeś, człowieku. A i Segali wziął.
Czekajcie sekundę. Dobra, już po krótkim cięciu. Nie zhańbisz mnie tym. Skoczę najpewniej. <laughs> Nie. Dlaczego? Kurde, wezmę tego ekwipunek. Nie będę musiał być dwie części. Ja się postaram teraz szybko to wygrać. Czemu? Jak? No dobra, widzę, może być. Kurde, nie, MK. Jest nadal nie ma, dobrze. Nie wiem, skąd on. Byłaś. Szybciej. Szybciej. No, siadła bania. Postaram się to jak najszybciej skończyć. Nie chcę robić dwóch odcinków. Nie chcę. No skąd oni znają hasło? Nie mogę go kiknąć. Nie wiem, skąd oni mogą znać hasło. Mogą dać jakieś trudniejsze. Ale chyba przegram. No. No dobra, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Więc na razie, cześć.